Siemanko, dzisiaj hardcore, tylko że podczas montowania stwierdziłem, że będę mówić. Zrobiłem farmę owiec, bo byłem dużo w kopalni. Tu wydobywałem redstone'a i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co potrzebne na te rzeczy, co ja tam zrobiłem. Potem poszedłem do wioski w bardzo konkretnym celu. Musiałem zdobyć coś bardzo, bardzo później potrzebnego. No może nie aż tak bardzo potrzebnego, ale tak, po pierwsze, zbierałem dynię. Po drugie, ziemniaki. O tym właśnie mówiłem, o ziemniakach. Będą mi później potrzebne, bo mm, planuję zrobić farmę ziemniaków. Nie automatyczną, ale, mm, ale farmę ziemniaków. Która tutaj teraz wracam do domu. Mm. Dobra, dobra. I jak wróciłem do domu, teraz wracam do domu tak powoli, bo są dłuższe te. Mm. Każde zdjęcie jest dłuższe, ale teraz wróciłem do domu i tutaj są jagódki. Nadal wracam do domu. Okej. Mm. I teraz będzie coś fajnego niedługo. Przyprowadzam, znalazłem lisa. I przy okazji tego bycia w kopalni, to wtedy też poza, poza animacją, poza odcinkami znalazłem smycz. Więc przyprowadziłem lisa do siebie do domu, żeby zrobić automatyczną farmę jagódek. Tak. Automatyczną farmę jagódek. Dobra. I teraz zamknąłem go, ale stwierdziłem, że coś nie działa. Więc y, po, posadziłem najpierw y, te wszystko, rozsadziłem, łącznie z ziemniakami. I tutaj jest ta niedziałająca farma, a teraz działająca. A więc pa.